Cześć, tu Sebastian Sobowicz, jest trzynastego marca dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć kilka słów na temat wypalania traw. Oczywiście w ochronie e, przyrody jest to bardzo stary temat e, i nie powiem, podejrzewam, że nie powiem nic nowego, ale chciałem dodać te kilka słów od siebie na ten temat w tym, także i w tym roku. Znajdujemy się w Dolinie Łęgu, w odcinku przyujściowym gmina Gorzyce i tutaj jest około trzydziestu hektarów wypalonych traw, nieużytków i szuwarów, głównie zbiorowisk łąkowych. Jeżeli chodzi o sam wpływ wypalania traw na środowisko, to oczywiście głównie jest on negatywny. Spotyka się przypadki, w których, przypadki siedlisk, w których botanicy powiedzieliby, że jest wskazane, żeby co jakiś czas takie trawy, takie łąki, zbiorowiska zostały wypalone, ale głównie jednak wypalane są te, na których nie powinno się to odbywać. System karania taki, tego wykroczenia, tudzież przestępstwa, bo to jeszcze kwestia, jaka jest interpretacja i jaki konkretny czyn, ale kwestia karalności jest, była dyskusyjna jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, dlatego że nie było odpowiednich instrumentów prawnych. W tej chwili te instrumenty prawne są, ale oczywiście trzeba by schwytać kogoś na gorącym uczynku, a żadna straż leśna, policja czy straż ochrony przyrody raczej nie, nie będzie się kwapić do tego, żeby jeździć po łąkach i szukać osób, które wypalają szuwary i trawy, łąki, dlatego że mają dużo innych ważniejszych spraw. Dlatego uważam, że bardzo dużo zależy od właśnie systemu karalności takich, te, tego czynu, jakim jest wykroczenia lub przestępstwa, jakim jest wypalanie łąk. Ja osobiście zaproponowałbym coś takiego, bo akurat ta łąka jest to jedna z łąk zakwalifikowanych przeze mnie do programu rolno-środowiskowego jako ornitologiczna, działka ornitologiczna, tak zwane R S O. I z tej działki rolnik odnosi takie korzyści, dzięki którym, na, na zasadzie tego, że dzięki temu, że są tutaj czajki, krzyki albo rycyki, też i krwawodzioby. Raz spotkałem samicę bataliona na przelotach. Dzięki temu, że na tych łąkach występują takie ptaki, rolnik ma korzyści Na zasadzie tej, że gospodaruje w taki sposób, żeby to było dla ptaków korzystne, a dzięki temu uzyskuje dopłaty rolno-środowiskowe. I jeżeli ktoś jemu albo w pobliżu wypali łąkę, no to on może odnieść straty z tego tytułu, że jeżeli tych ptaków już nie będzie, to wtedy wypłaty czy mogą zostać wstrzymane na zasadzie tego, że nie ma już ptaka, nie ma siedliska, jeżeli zostanie to udowodnione. Raczej nikt nie jeździ, żeby to udowadniać, ale na pewno program rolno-środowiskowy co jakiś czas będzie weryfikowany. I jeżeli, jeżeli zniknie siedlisko, no to też wtedy, no to też wtedy nie będzie podstaw do takich dopłat rolno-środowiskowych. I jeżeli, no są jeszcze oczywiście pojedyncze przypadki, w których to dobrze, że zostaną wypalone trawy, bo będzie to struktura siedliska, struktura traw będzie niższa, wtedy będzie się łatwiej zagniazdować niektórym ptakom. Ale to są pojedyncze przypadki i wtedy musiałyby być te wypalania wykonywane w bardzo kontrolowany przez naukowców sposób, a na pewno program rolno-środowiskowy wypalania traw nie przewiduje. Przynajmniej na ile mi wiadomo. I ja bym proponował taki system kar, jeżeli ktoś kiedyś gdzieś zmieniałby rozporządzenie bądź ustawę na ten temat, żeby jeżeli przyłapie się kogoś na wypalaniu traw albo pól uprawnych, to żeby z mandatu, który zostanie takiej osobie nałożony, z mandatu karnego albo innej kary, powiedzmy sądowej, część z tego, z funduszu uzyskanego drogą, drogą karną, przechodziła dla sąsied-, właścicieli sąsiednich działek geodezyjnych, niezależnie od tego, czy będą to pola uprawne, czy będą to łąki. Są to grunty, na których się gospodaruje i one w pewnym sensie mogą tracić na przykład na wartości przyrodniczej, tudzież i ekonomicznej, jak na przykład w przypadku programu rolno-środowiskowego. I wtedy motywacja społeczna do tego, żeby odnaleźć osobę, która wypala trawy i ją ukarać, będzie większa, dlatego że jeżeli sąsiad zobaczy, jeżeli sąsiad będzie odnosił korzyści z tego, że ktoś jemu po sąsiedzku wypalił trawę i jest to właściciel sąsiedniej działki, to na pewno będzie miał dużo lepszą motywację, żeby, <coughs> żeby, przepraszam, żeby doprowadzić do ukarania sprawcy. Bo czasami są tymi, którzy wypalają, Łąki są, są właściciele tych, tych, tych działek łąkowych albo polnych, bądź też nieużytków. Jeżeli będzie taki system kar, wtedy zwiększy się procent wykrywalności, statystyka wykrywalności sprawców wypalania traw na pewno będzie dużo wyższa. Tyle na ten temat. Tutaj akurat świeży zrzyn bobrowy, tak się nazywa ścięte drzewo, bądź zarośla. Widać, że bobry tu są dosyć aktywne. Tną, tną tą wierzbę dookoła, znaczy z każdej strony. I od strony wody zobaczyć, no wy widzicie dużo lepiej niż ja, bo ja się tak bardzo nie pochylę nad rzeką. I tak samo z tej strony, aż w końcu trochę niefortunnie kawałek wierzby im się przewrócił zamiast do wody na brzeg, ale to też się zdarza. Na dzisiaj Wam już dziękuję. Zachęcam do kupowania moich książek, moich prac fotograficznych. W, na, w moich fotografiach znajdziecie ptaki, ssaki, mniejsze zwierzęta, krajobrazy, rośliny. Będą to i rzadkie, i te pospolite, różne ciekawe kadry i ujęcia. Książki o tematyce przyrodniczej, turystycznej, literatury faktów, nawet jedna fantasy, jeżeli kogoś takie interesują. Możecie kupować zarówno kontaktując się przez maila, wtedy ja Wam przyślę ofertę wydawniczą. Możecie kupować przez Allegro, szukajcie tam użytkownika ptasznik dwadzieścia sześć i możecie e, oczywiście kontaktować się również przez bloga.